Chcę spróbować, wyszeptała, dotykając karabinu tak delikatnie, jakby trzymała w dłoniach pamięć najbliższej osoby. Przyjęła pozycję, wyciszając drżące serce. Słyszała głos brata mówiącego: zaufaj oddechowi, on cię poprowadzi. Wiatr zmieniał kierunek, a dystans czterech kilometrów wydawał się niemożliwy. Mimo to jej palec ani razu nie drgnął. Strzał zabrzmiał jak urwany szept. Pocisk wyruszył daleko, niosąc wraz z sobą ból, miłość i odwagę, której nigdy nie chciała. Celownik zamigotał sygnałem trafienia. Sala zamarła w ciszy, a generał powoli skinął głową, jakby dziękował za coś niewidzialnego. Ona uklękła, ściskając naszywkę brata. Łzy spłynęły, gdy wyszeptała: to dla ciebie, zawsze byłeś moim celem. Gdy pokazała ukryte dokumenty, jego twarz pobladła, bo wiedział, że milczeniem niszczył niewinność. Gdy generał zapytał, kim naprawdę jest, odpowiedziała tylko: kimś, kto pamięta, pozostawiając ich z milczącą refleksją. W ciszy sali narad dziewczynka niespodziewanie wskazała zapis umowy, pytając drżącym głosem, dlaczego nikt go nie zauważył. Prezes zmieszał się, a jej spokojne, pewne słowa rozcinały napięcie, jakby widziała więcej niż wszyscy dorośli.